Zacząłem składać Duottsa E29 i powiem Wam, że raz, że jest fluorescencyjny, zasłania może światło na chwilę. <laughs> Świeci strasznie, on jest też dalej przechodzi w czarny mat, wygląda to po prostu rewelacyjnie. No to już widać, że widelec to nie jest jakiś tani Chińczyk. Wszystkie te bajki, którymi latałem, mają dosyć niskie progi prędkości, bo mają wolnobiegi. Natomiast tutaj już widać, że jest przerzutka, więc ten rower już widzę, że będzie szybszy. Amortyzator też już się kryje, ale on świetnie świeci. Widzicie to? Masakra, bardzo fajne. I mamy tutaj Bafanga. Zresztą zobaczcie, jakie mamy hamulce tarczowe. Widać, że nie pożałowali tutaj na podzespołach. Rower też jest troszeczkę droższy jak na Duottsa. Ale jejku, ale to będzie musiało fajnie jeździć i zasuwać. Jestem bardzo ciekaw. No i też nie jest to fatbike. Więc zabieram się za skręcanie.